No jedziemy dalej z tymi warsztatami dla młodych. Kolejne szkoły się zgłaszają.
No super! Mega, mega się cieszę. No i duma.
Dzięki. No dobra, będę się zbierać do biura.
Już? Myślałem, że zrzucisz dla mnie na chwilę ten ręcznik.
O, no, jeśli dostanę coś na zachętę.
No to teraz twoja kolej. Ale bym się teraz z tobą pobawił.
Wyskakuj ze spodni.
Sorry. Przepraszam, przepraszam.
To było super.
Super tak zacząć dzień.
Same benefity.
I Friends!
Mógłbym jeszcze raz, ale muszę lecieć.
No, zbieraj się, Kubuś, zbieraj się. Musisz edukować społeczeństwo.
A może tak na szybko?
Dobra, przekonałeś mnie.
Proszę, pani kawa.
Dziękuję.
Przepraszam, ale ja cię chyba skądś kojarzę. Studiujesz może gdzieś niedaleko? Często cię tu widzę.
Pracuję. W Videomax.
Super, oglądam wasze odcinki. Patryk jestem.
Ania?
Teraz jestem w pracy, ale może umówimy się na kawę.
Czujecie, że normalnie koleś zaczął szydzić z feminatywów? No miał taki ubaw po prostu, bo jedna z uczestniczek powiedziała, że jest, słuchajcie, inżynierką, a nie inżynierem.
Ale to w tym twoim projekcie.
No tak, no, on jest o kobietach, a on mi wyjeżdża z czymś takim.
To co on tam robi?
Dobre pytanie.
Cześć wszystkim.
Dobra, słuchajcie, zrobimy odcinek o feminatywach.
Spoko, temat na czasie.
No. Tylko może obgadamy go przy kawie, żeby tu nie siedzieć? Ania?
Ja muszę coś załatwić.
Okej. Jak ci się mieszka z Michałem?
A co?
<laughs> Nic, no tak po prostu pytam.
A mówił ci coś o mnie?
Nie, a powinien?
Nie no, tak pytam.
Spoko.
Może zaczęłabym się z kimś spotykać.
Myślę, że i tak czujesz, no to czemu nie? Ja wiem, że masz swoje zdanie o Warszawie, ale myślę, że są tutaj też tacy naprawdę spoko faceci. I myślę, że jest ich nawet dosyć sporo.
Właśnie jeden zaprosił mnie na kawę.
No proszę, opowiadaj.
No to dorabia tu w kawiarni obok.
Mhm.
Studiuję ekonomię.
Mhm.
Rozmawiałam z nim chwilę, wydaje się naprawdę spoko, ale i tak się waham.
Czemu niby?
No wiesz, dopiero co rozstałam się z Wiktorem.
Wiesz, jeżeli tak czujesz i tego chcesz, no ja uważam, że nie ma jakiegoś takiego społecznego przymusu, że trzeba być w żałobie po rozstaniu.
No tak, ale zaraz powiedzą, że dopiero co się rozstała z jednym i już lata z kolejnym.
I właśnie o tym mówię. O przejmowaniu się tym, co ci inni powiedzą. Bo ważne jest to, czego ty potrzebujesz, a nie ludzie, którym nic do tego, z kim się umawiasz i kiedy. No przemyśl to sobie dobrze, naprawdę.
No powiem wam, że to jest naprawdę świetny temat. W ogóle mnie osobiście strasznie denerwuje, że na te niższe stanowiska są nazwy w stylu asystentki albo sekretarki, a jak już jest jakieś wyższe stanowisko, to kierownik, prezes albo dyrektor.
No i to jest bardzo deprymujące, szczególnie dla dziewczyn, które dopiero co zaczynają karierę zawodową.
Dlatego trzeba o tym mówić. No i myślę, że wyjdzie naprawdę fajny odcinek. Spisaliście się.
No to może dzisiaj wyjdziemy wcześniej? Ostatnio dużo pracowaliśmy.
No dobra, możemy tak zrobić.
Dzięki.
Dzięki.
Miłego popołudnia.
Tobie też.
Cześć, najpiękniejsza.
No hej, chciałam zapytać, czy wpadniesz dzisiaj do mnie wieczorem?
No pewnie. Zrobimy sobie noc filmową.
To o której będziesz?
19?
No dobra, no to pa.
Pa.
Ludzie tak narzekają na te apki. Dla mnie to po prostu znak czasu. Pół życia spędzamy w internecie, więc to normalne, że poznajemy tam ludzi.
No tak, tak. Też tak uważam.
A ty z jakich do tej pory korzystałaś?
Generalnie to z różnych.
Okej, a czego w nich najbardziej nie lubisz?
<laughs> Chyba nie ma takiej rzeczy.
Bo mnie mega wkurza, jak piszę z kimś kilka dni, nawet tygodni, a nawet nie dochodzi do spotkania.
No, to jest akurat słabe.
W każdym razie fajnie było zagadać do kogoś w realu. A ty często wychodzisz na randki?
Generalnie to często. Ogólnie bardzo lubię wychodzić.
Uff.
No i nie, no to jest nie fair, no znowu wygrałaś.
Mówiłam ci, że jak chcesz wygrać, to nie ze mną. Co?
Pomyślałem sobie, że jesteśmy friends with benefits, a w zasadzie to tylko z tobą spędzam czas.
Pretensje nie do mnie, ja ci niczego nie zabraniam.
No wiem, spoko.
Ale jeśli chcesz pocieszenia, to od momentu, kiedy ustaliliśmy, w jakiej jesteśmy relacji, ja i tak z nikim innym nie spałam.
Nie zabraniam.
Nie pytam.
Noż ty. Jeszcze raz.
Hej. Sorry za to rano.
Spoko. Przyzwyczaiłem się, że mieszkam tu sam albo z Danielem. Powinienem zatrzasnąć drzwi.
Nie no, to ja powinnam zapukać.
Dobra, to ustalmy, że będziemy się zamykać i pukać.
Zgoda.
<laughs> Spoko.
Hej!
Hej, znalazłam jeszcze parę rzeczy do odcinka o feminatywach. Może coś się przyda?
No pewnie, jasne, pokażesz mi jutro. A poszłaś na tę randkę?
Poszłam.
I jak było? Wiesz, oczywiście, jeżeli chcesz o tym mówić, to.
No, powiem ci, że jestem naprawdę miło zaskoczona. On też pochodzi z mniejszej miejscowości i wydaje się, że mamy podobne spojrzenie na świat.
No to super, <laughs> gratuluję.
Tylko nie wiem, czy się trochę nie wygłupiłam, bo po randce napisałam mu, że dziękuję za spotkanie i że chętnie umówię się z nim jeszcze na kawę.
Ale to niby dlaczego miałaś się wygłupić? Przecież to bardzo miłe, co mu napisałaś.
No nie wiem, czy dziewczyny powinny wychodzić z takimi propozycjami.
Posłuchaj, Ania, dziewczyna to przede wszystkim powinna robić to, co chce.
Odpisał.
No widzisz, na pewno docenił twoją inicjatywę.
Napisał, że wyczuwa we mnie brak autentyczności i że dziękuję, ale już się nie spotkamy.
Wiesz, zrobiłem listę filmów, które chcę ci pokazać.
Wiesz co, chciałabym się wyspać, a jak będziemy spać razem, to się nie wyśpię.
Ale nie chcę, żebym został na noc.
No nie.
Myślałem, że było fajnie.
No było bardzo fajnie, ale chciałabym mieć dzisiaj też czas dla siebie. Rozumiesz, prawda?
No, oczywiście. Spoko.
Może odbierzesz? Ktoś się cały czas do ciebie dobija.
To mój były. Niech spada. Jeszcze pisze mi SMS-a, żebym koniecznie oddzwoniła.
Może coś się stało.
To jego problem. Ale okej, niech mu będzie. No, cześć. No ale jak to? To pewne? Cześć.
Czyli coś się stało.
Mój były powiedział, że ma HIV i żebym się przebadała.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.